Siemano. Dzisiaj zagaję o rekuperacji. Pokażę Wam, ile zużywa prądu. Ja mam centralę z firmy o3ozone.pl. Rok budowy, wydajność 420 m3, ale z tego, co mówił właściciel na swoich filmach, to oni i tak mają zaniżone tutaj na tych tabliczkach, bo w rzeczywistości one mają lepszą wydajność. Po prostu zabezpieczają się, żeby później nie było, nie? No i tu jest ciśnienie, jonizacja i tutaj max 200 W, tak? Taka ło. Dobra, wyłączę na chwilę. Otworzymy, wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda w środku. O, w środku to wygląda w ten sposób. Otwiera się tak na dół, ta klapka. No i co? I tutaj są filtry. Już będzie chyba się przyda wymienić, co? Ten filtr. No już trochę jest. Nie pamiętam, kiedy ostatnio wymieniałem, 3 tygodnie temu. No filtry to wiecie, to tutaj te zwykłe, jak to się nazywa. To się kupuje na metry na Allegro i sobie docinasz i tutaj rozkładasz te blaszki. No, te blaszki normalnie się rozsuwają i pomiędzy tam tą kratkę a tą kratkę się wsuwa tą włókninę. No i wsuwamy tutaj, cyk. Nie? Dwa wentylatory. I to krzyżuje się w tym wymienniku, nie? Wymiennik Recair. Tylko że to jest ten zwykły, bo ja nie wiedziałem wcześniej, że trzeba kupić sobie ten NP laptyczny. Ten zwykły, on wysusza powietrze, nie odzyskuje wilgoci, nie? Nie będę musiał sobie po prostu dokupić NP laptyczny, czy jak on tam się nazywa. Bo mam też taki wymiennik na lato sobie kupiłem, tam około chyba 300 on kosztował. Taki, że po prostu nie ma tych tutaj kanalików. O, tych kanalików takich nie ma. Nie? Tylko on normalnie ma ten. Widać? No, takie kanaliki ma, nie ten. Bo tu go się normalnie stąd wyciąga do siebie teraz, nie? Ale nie będę wyciągał, po co. A ten, a tu jest chyba jonizator. A mam taki właśnie, że normalnie są po prostu osobne dwa kanały, są po prostu osobne, bez żadnych kanalików. I on na lato bardzo świetnie się sprawdza. Tak jak teraz w lato go miałem i na jesieni moja żona mówiła, że jakoś tak chłodno w domu. No i ja sam tylko wymiennik wymieniłem z powrotem na ten, który odzyskuje ciepło. No i dalej nie trzeba było przepalać ani tam włączyć ogrzewania. A w domu od razu się cieplej zrobiło, bo jednak to ciepło odzyskiwał, nie?
Także tak to wygląda, nie? No. No i co? I wam pokażę teraz, ile mi to prądu zużywa. Bo mam to po prostu podłączyłem sobie gniazdko. Takie na Wi-Fi, które jest podpięte pod aplikację. Muszę wszystko pozabezpieczać. Tutaj jest włącznik. Nie patrzcie, że kurzu pełno, bo zawsze coś tu się... O, tu taki włącznik jest. Włącza się, nie? Cyk, pali się. O. I takie gniazdko na Wi-Fi już jakiś czas temu, bo to było pod te grzałki do bufora. No i tutaj na razie tak wziąłem, bo tutaj przewód tam do tego rekuperatora sam podłączałem. No i wtyczkę kupiłem w Brico tam taką i ona jest taka gówniana, okrągła, że ona nie pasuje w gniazdka. Nie wiem czemu, ale... Znaczy nie w gniazdka, tylko w to nie pasuje, bo o, jak widać tutaj po prawej i po lewej takie są dodatkowe jakby plastiki, nie? To takie, że nie ma okrągłego całego otworu, tylko on taki zwężony po bokach jest. I przez to ta wtyczka, ona nie pasuje i musiałem właśnie przez ten tam taki pseudo ten czerwony przedłużaczek puścić. Ale to tam ja tylko podłączyłem to tak dla celów po prostu, żeby sprawdzić sobie, ile to mi zużywa prądu, nie? A tak na dłuższą metę to ten. No to wiadomo, że to nie będzie tak podłączone, tylko bezpośrednio pod gniazdko, nie? No i co? No tu buforek. Buforek co? Sobie grzał, tak? Bo chyba nie wiem, która jest godzina. Tu jest napisane chyba. Będzie widać? Tak. A 15:56, no a do 15 grzał. To nie wiem, albo podłogówka chodziło, albo nie zdążył dogrzać. Ale pewnie chodziła, bo to szybko dogrzewa. No i co? O, tu mam. Ja mam cały system z tej firmy, nie? To te dwie skrzynki rozdzielcze i takie. Wszystko tak się rozchodzi, może nie estetycznie, ale wszystko świetnie się sprawuje i fajnie działa. Także jestem zadowolony, nie? O i tu mam, tu jest czerpnia, a tam idzie wyrzutnia, nie? Jeszcze tutaj też nie obrobiłem. A tutaj już o, cyk ładnie. Tutaj rozdzielnia zakryta fajnie, tutaj wszystko fajnie zrobione, cyk. Cyku, cyku, pyk. O, tam nie patrzcie na tutaj na burdel, bo to jeszcze muszę porządkować. Tu sobie regał z Ikea postawiłem, nie? O i tak łonie. Tak pomalutku, nie? Dobra, idziemy. Idziemy, wam pokażę.
Tu sobie cegłę na ścianę pokleiłem, ale jeszcze nie zrobiłem fugi. O, a na kominku beton architektoniczny ten tynk. Na kominku. Szyba zadżumiona. No dobra. No i mamy rekuperator. Ten wyświetlacz od rekuperacji. Temperatura wewnątrz, godzina, nie? No i jest, nie? I co? Teraz włączę aplikację. Aplikacja Intelligent Air. Nie, to nie to. To jest od klimatyzatora powietrza. Tuya Smart. To jest od tego. I rekuperator. Electric. No i tutaj zużycie za styczeń. Widać dobrze? 6,65 za styczeń. Tylko że to nie było od początku stycznia, tylko od 10 chyba. Zobaczmy. Słabo widać. O, tu jest, nie? Do 31 stycznia, a tutaj od 11 w zasadzie, bo tam te już 10 to nie. No, a tu, czyli a tutaj za luty, nie? Tu mamy. O, to już od 1 lutego. No tutaj 32, tu 24, 25, 25, 25. To jest 0,25, czyli 250 W, nie? Dziennie zużywa, nie? No. I teraz tak. Teraz na pierwszym biegu bierze tyle, nie? Na pierwszym biegu bierze tyle. 10 W, tak? 10,7 na pierwszym, nie? I teraz bierzemy tutaj i menu, nie menu. To i włączymy na drugi bieg. My mamy zawsze na pierwszym biegu, no bo to jest wentylacja centrala 420 metrów sześciennych. No to na pierwszym biegu no to jest jakieś, no można liczyć, że nawet mniej jak 1/3, ale ja liczę gdzieś 120-140 metrów na przykład wymiany, nie? To jest na naszą trójeczkę to jest wystarczająco. I tylko na przykład jeżeli chcemy trochę przewietrzyć chałupę czy coś, no to wtedy używamy tych innych biegów, a tak to w zupełności wystarcza na jedyneczce, nie? Ta wymiana. No i teraz na drugim biegu, czyli już jakby lepsza wymiana powietrza, 67 W, nie? Na drugim biegu bierze. Teraz co? Włączymy trzeci bieg.
Poczekamy, niech się bujnie, bo to słychać, że zaczyna tak huczeć w anemostacie. Na trzecim biegu już pokazuje ile? 200 W. 200,5, 199 W na trzecim biegu. No jeszcze jest opcja wietrzenia, nie? Czyli tutaj wietrzenie. To jest jakby czwarty bieg, czy już taki maksymalny chyba. I na wietrzenie, jak ustawiliśmy, to 260 skoczyło, będzie więcej jeszcze coś. Poczekamy. A tam pisało maksymalny chyba power 200 W, nie? Na centrali, a tu jest 260, czyli więcej niż tam było napisane. Ale nie wiem, ja nie znam się, czy to tak powinno być, czy... No, także tak to wygląda. Wyłączamy wietrzenie. Bierzemy na jedyneczkę. No, bo to jest centrala 420 metrów sześciennych, ale no, producent mówił, że ona zawsze ma trochę te podane zaniżone, że w rzeczywistości ona ma więcej. No, także jakby to na 3 wziął, no to tam wychodzi gdzieś 140 metrów sześciennych. Także to jest spokojnie. No i na jedyneczce to już 10-11 W bierze, nie? Także mówię, jakieś tam 200, 250 tam, czy czasami niektóre dni widziałem tam na przykład 400 W nie było zużyte. Także w miesiącu to tam 10 kW wychodzi max, 10 zł na miesiąc prądu zużywa, także teraz po tych cenach jakby liczyć po złotówce. Także nie ma tragedii, nie, naprawdę. No i co jeszcze? Mogę wam powiedzieć. Tutaj wiadomo, jak na ten zegar się kliknie, no to wtedy harmonogram można sobie ustawić, że ona będzie według jakiegoś planu się włączała na jedynkę, na dwójkę, wietrzenie, nie wietrzenie tam. Czy na przykład jak ten w nocy na przykład jakbyśmy chcieli na przykład sobie wyłączyć w ogóle, żeby nie chodziła, to też można ustawić, że będzie się na czasowo. Wiadomo, tu bypass jak sobie założymy, czy gruntowy wymiennik ciepła też można sobie wziąć, nie? Tutaj zmieniać takie pierdoły. Tu są te nastawy, nie? Jakby się chciał harmonogram ustawiać, nie? Nastawy. O, a tutaj jak klikniemy, to nam pokazuje, jaki jest odzysk ciepła. No, czyli czerpie 1,2 stopnia. W rzeczywistości jest trochę zimniej na dworzu, ale czujnik już jest w środku w centrali, więc trochę zawyża stopień, czy ile? Czy dwa. Czyli na czerpniu 1,2, na nawiewie 17,1.
Na wywiewie 20, czyli zaciąga 20. Na wyrzutni z domu 5, czyli dosyć sporo odzyskuje. No ogólnie to działa, nie? No prądu naprawdę nie zużywa wiele. No i tyle. I co? I tutaj kominek. Jeszcze będę chciał wam pokazać, jak palę w kominku i jak te powietrze się rozchodzi. Jakie temperatury w ogóle, nie? Ogólnie jak się rozpali w kominku, to fajnie jest. Moment cieplutko i wcale dużo nie trzeba. No i tu klima. Klima hajko. Też jest. Jakby co. No dobra. To trzymajcie się. Na razie.